Siema, dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami moją opinią na temat tego sezonu Manchesteru United, bo w zasadzie to już można pierwsze wnioski wyciągać. Oczywiście w trakcie jeszcze sezon jest długi, bo rozgrywki wrócą w styczniu albo z końcem grudnia, natomiast no już pierwsze wnioski można wyciągać, czego się można spodziewać po Manchesterze United w tym sezonie. I zgodnie z moimi przekonaniami, przewidywaniami raczej bym się spodziewał, że United skończy gdzieś właśnie w okolicach Ligi Europy. Ja obstawiałem od początku szóste miejsce i tak trochę mi to wygląda, ponieważ właśnie niestety Newcastle czy Brighton to są tacy właśnie rywale w biciu się o to szóste miejsce. Oczywiście United może odpalić, ale raczej patrząc na dobrą formę bezpośrednich rywali, walce o wyższe miejsca i odradzający się Liverpool, myślę, że im będzie bardzo ciężko skoczyć do miejsca premiowanego, czyli do pierwszej czwórki, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów. Wydaje mi się, że to zakręci się gdzieś właśnie w okolicach szóstego miejsca. No i niestety, no, gdzieś tam ten pierwszy sezon trzeba dać Ten Hagowi na ogarnięcie się w nowym zespole, w nowym środowisku. Mam nadzieję, że w przyszłym sezonie już to naprawdę ruszy na poważnie. A w tym no, liczę na to, że nie odpuszczą Ligi Europy. Tutaj można zawalczyć, może w końcu jakieś trofeum włożyć do gabloty, chociaż jakiś puchar Ligi Angielskiej, no gdzieś o coś zawalczyć. A na ligę, no tutaj w zasadzie trzeba liczyć na osłabięcie, na gorszą formę w zasadzie Chelsea, Tottenhamu, Arsenalu. Także no ciężki, ciężki sezon przed United, no ale zobaczymy. Wydaje mi się, że no niestety trzeba się liczyć z tym, że kolejny, kolejny sezon na szóste miejsce i tyle. Dzięki.